Byliśmy na wycieczce przez w Charleston i teraz Wiesia opowie. Trzymaj sobie tak, żeby, żebyś ty, no i opowiadaj.
Aha, opowiadam. Dzisiaj jest piętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego i rano wstaliśmy. W jakim stanie byliśmy rano?
Georgia.
A. Rano byliśmy w stanie Georgia, Brunswick. Byliśmy w stanie Georgia w Brunswick i zaplanowaliśmy, że pojedziemy, pojedziemy, pojedziemy dzisiaj z Brunswick, pojedziemy, zrobimy sześćdziesiąt mil dodatkowo przed dojazdem do domu jutro, bo jutro dopiero w domu. Zrobimy wycieczkę do Charleston. Charleston, najstarsze miasto w Stanach Zjednoczonych, założone przez y, króla Karola y, drugiego Stuarta. I pojechaliśmy do tego Charleston. Z chwilą, gdy wjeżdżaliśmy do Charleston, połączył się z nami Paweł na Messenger z Polski, <laughs> dziesięć tysięcy kilometrów z Polski i, yy, i Paweł nas, można powiedzieć,
Z Polski dziesięć tysięcy kilometrów. Na podstawie Google Map
tak, na podstawie Google Map i nas przeprowadził przez całe, całe Charleston.
przez najciekawsze.
Najciekawsze miejsca w Charleston. Przez środek, przez downtown, przez wybrzeże, przez marinę, przez mosty. Stare domy, trzystuletnie, dużo, dużo starych domów, bo przecież musimy wiedzieć, że, że to jest południe, trzy południowe miasta. Jak była wojna północ-południe, uniści z, konfederac- z Konfederacją, no to konfederaci to była Atlanta, Savannah i Charleston. To były największe miasta. One były oparte, wybudowane piękne domy, kilkupiętrowe, stare. One mają wszystkie te domy trzysta lat. I one były oparte wszystkie na pracy niewolników, na plantację bawełny. I niewolnicy pracowali i plantatorzy się dorabiali. Wtedy bawełna była bardzo wysoko w cenie i się dorabiali. I wtedy, wtedy były bardzo dużo z tego pieniądze i budowali się wielki, wielki, wielki majątek gromadzili. I w tysiąc siedemset sześćdziesiątym roku, kiedy wybuchła wojna północ-południe, to wszystko zaczęło się walić, ale widzimy dzisiaj, Kiedy zwiedzaliśmy Charleston, to domy są odremontowane, tłumy turystów wizytujących, wizytujących Charleston, chodzących po ulicach, także bardzo pięknie. No i dzięki, Kasia też pomagała, dzięki Kasi, dzięki Pawłowi, bardzo ładnie, cały czas mieliśmy na telefonie i bardzo ładnie żeśmy przejechali cały Charleston piętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego roku. Co jeszcze, Kaziu, masz do, do dołożenia?
No coś miałem, ale wyleciało mi z głowy, że Paweł nas przeprowadził na podstawie e, Google Map przez najciekawsze ulice. Tam widzieliśmy te wszystkie ciekawe e, ulice i widzieliśmy ca całe centrum, dojechaliśmy do wybrzeża. Wybrzeża. No, teraz jedziemy na Kolumbię, kierunek Kolumbia. E, znana jest Kolumbia z tego, Columbia University, uniwersytet jest słynny na całe Stany Zjednoczone. No dobra, no to, to na razie tyle, papa, bye bye.